Naftowej i gazu, więc tutejsi inżynierowie umieją budować
I co? To jest taka masakra? Ja nie wiem, gdzie
na unoszącej się na wodzie Zmieniała się przy każdym zalewaniu szalunku.
Co?
W zbiornikach balastowych, tak żeby
Ok.
Poza tym przy wzburzonym
O, byłam blisko. Strasznie blisko. Ranking jedzenia takiego niezdrowego. Hot dogi lubię, jak sama sobie zrobię. Hamburger z maka. Niam, niam. Okej. Pizza. Lubię w ogóle takie. Taką w ogóle nigdy nie jadłam i nie chcę, więc to na 9. Może być sushi, nienawidzę. Taka ryba. Może coś być jeszcze gorszego, ale dobra, daję na 10. Kanapki lubię z sandwichem. Bolognese lubię. Zupki, takie zupki chińskie, czy to jest zupki? Nie, zupek lubię. No i pierwsze. <gasps> Nienawidzę sałatek. I dobra. Jedynie mogę zjeść taką sałatkę z przedszkola. Ona była lubiona, taka pyszna. Robię to, co mnie czeka w teraz. To też. <gasps> Okej, to mogę.
Ma 25 cm grubości i jest zrobiona ze szkła akrylowego.
Ja nie mam w ogóle dziecka, bo ja nie jestem dorosła. Dom mogę. To dom już to i to out. Jeszcze raz. Okej, mam rodzinę. Pójdziemy gdzieś na wakacje. No kiss. Do, do, do.
I opuścić do wody, co normalnie nie byłoby problemem.
Brawko.
Na morzu spływa na wodę i wszystko idzie.
Jeszcze. Pójdziemy chyba na biwak. Nie będę. Nie, to jest tak. To i to jest niemożliwe w ogóle. Biwak też. Okay. Kujonem łosie? <gasps> Wygram. Dobra, wygranie. To okej, bo zawody hobby horse'ów będą. Będą zawody hobby horse'ów chyba w 2026, ale to znaczy, że wygram. Może być. Nie wiem, co to. A i na ile lat wyglądam? Okej.
Czekano na odpowiednią pogodę, bo nie można było ryzykować. Całą operację trzeba było przeprowadzić
No 25. I ja cię mogę jeszcze mocno. Dobra, kilka razy jeszcze to zrobię. Okej.
Największe zagrożenie.
Też tylko nie znów nie 25.
Konstrukcja nie była ubezpieczona.
Co to są jakieś jaja? Ja nie wyglądam na tyle. Okej, ostatni raz.
Niezwykłej.